I can't believe that you came into my life. You
Jak tam birthday boy?
Bardzo dobrze, zadowolony jestem. Tylko troszkę mi walizka przeszkadza.
Chcesz moją?
Nie.
No właśnie, to nie marudź.
Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within.
No, tak to jest dać Patrykowi trochę dowodzenia nad kierunkiem wycieczki. Wylądowaliśmy w garażu.
Ja się tak cieszę dzisiaj, że mnie nic nie wyprowadzi z równowagi. Mogę tą windą jeździć. Góra, dół, obojętnie.
Dobre piętro teraz wcisnąłeś?
Nie wiem, zaraz się okaże.
Będziemy jeździć najwyżej.
I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move.
Co tak przebierasz nogami?
No bo już się nie mogę doczekać. Jedziemy teraz na trzydzieste trzecie piętro. Jestem bardzo ciekawy, jak pokój, który wybraliśmy, wygląda. Mam nadzieję, że się nie rozczaruję, bo wiesz, jak to czasami bywa. Trzymajmy kciuki, że będzie dobrze, ale jestem tak zadowolony, jestem tak szczęśliwy, że ten dzisiejszy dzień już się rozpoczął. Mam tak duże oczekiwania co do niego, że żebym się tylko nie przeliczył.
To nasze piętro nie, to jeszcze nie.
Nie.
I co, jak tam emocje?
No już nie mogę się doczekać. E, trzydzieści to nie. trzydzieści trzy zero siedem. Mam nadzieję, że ten pokój naprawdę będzie, będzie ok. O, super, tutaj mamy garderobę i miejsce na walizki, to jest bardzo ważne. Zobaczmy łazienkę.
O wow.
O, łazienka piękna, z widokiem.
Wanna.
No i najważniejsze to widok. Zobaczmy, co tutaj.
Udało, udało się mieć pięk...
Boże, jak to się robi.
<laughs> No weź, bo wszyscy tu już czekają.
Boże, pięknie.
Zobacz, jaki piękny... Czekaj, nie wyostrzyłem, jaki piękny widok.
Na tym właśnie mi zależało.
Coś pięknego po prostu. Kochani, ja chyba dzisiaj będę nagrywał się cały dzień w okularach przeciwsłonecznych, ale to dlatego, że ja jestem osobą bardzo emocjonalną, która się wzrusza, która docenia to, co ma i po prostu udziela mi się to w taki sposób, że płaczę, że no taką po prostu mam energię, takie mam w sobie emocje i no nie będę tutaj zapłakany jakoś się bardzo chciał pokazywać. Jestem już gotowy na mój dzień urodzinowy. Witam się z wami oficjalnie, ponieważ jeszcze nie było takiej okazji, nagrywaliśmy tak trochę w biegu. Kochani, dzisiaj mamy, oprócz tego, że są moje dwudzieste dziewiąte urodziny, mamy też pierwsze urodziny mojego kanału na YouTubie. Kochani, z całego serca bardzo, ale to bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że od roku mnie wspieracie, że ze mną jesteście, że tak kibicujecie zarówno mi, jak i Przemysławowi. Doskonale wiecie, że gdyby nie Przemysław, tego kanału w ogóle by nie było. Nie byłby on tak fantastyczny, tak cudowny, także dziękuję Wam z całego serca, że jesteście, że komentujecie, że tak nam dopingujecie. To jest wspaniałe, że w dzisiejszym świecie, gdzie tyle hejtu i negatywnych emocji jest, jesteśmy w stanie tak ogromną grupą ludzi się wspierać, motywować i sprawiać, że rzeczywiście ten świat jest lepszy. Dziękuję Wam, kochani. Ściskam Was z całego serca urodzinowo, a my teraz uciekamy do Dubai Mall, zrobimy jakieś zakupy, także zapraszamy Was serdecznie do spędzenia tego dnia z nami. Przemysław, zapraszam.
Tak?
Przemysław, chciałbym Ci bardzo podziękować.
Kurde, a ja tak w samym t-shircie?
No i to wystarczy.
No, to wyraża więcej niż tysiąc słów.
Your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win.
W twoich oczach widzę dolary.
Przemysław, przestań, ja go nawet nie widziałem na żywo jeszcze.
Może zmień okulary.
Przyjechaliśmy tutaj po Rolexa z zieloną tarczą, ale to jest zegarek takich dziecięcych marzeń. Jeszcze cena jest naprawdę spoko.
Ten nie. Ten jest za klasyczny, prawda?
Tak, nie, nie. To jest... Ten jest dla ciebie.
I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed.
O wow.
D J, take it away. Tonight is all for you and me.
Nie widać tego, ale widzę, że ci się podoba.
Ojejku. Jest perfekt.
Ja wiem, że urodziny są raz w roku, ale czy to na pewno jest głos rozsądku?
Przemysław, ty wiesz, że jak ja się zakocham w czymś, to jest koniec już.
No ale powiem ci szczerze, po prostu ten zegarek wygląda, jakby był zrobiony dla ciebie. Jeszcze na tym białym kauczuku, no wygląda rewelacyjnie.
Ja muszę zadzwonić do mamy i taty i zapytać, co oni myślą. A teraz, tak, teraz żebym ja odetchnął i się zastanowił, Przemysław, idziemy po prezent od Mikołaja, który obiecałem ci w święta.
Coś dla mnie.
Tylko poczekaj, my na dół czy na górę? Chodźmy na górę. A, tu nie ma.
Na dół musimy.
Jak zwykle mamy problemy ze wszystkim. Zjedźmy na dół.
Ale chciałem powiedzieć, że byłem grzeczny, więc prezencik na mnie czekał.
Przemysław, tak, czeka na ciebie pasek. Wybierz sobie taki, jaki ci się podoba, jaki ci się marzy. No to może za duże słowo, ale Mikołaj czeka z kartą. I co?
Fajne.
Piękny. Bie- ja ci mogę powiedzieć już, że bierzemy.
Ja czekam, czekam jeszcze na drugi.
A drugi to jaki?
Z klasyczną klamrą połyskującym złotem.
Nie, ten, tamten już masz podobny. Ten jest bardzo ładny. Przemysław Mikołaj wyraża zgodę.
Tak?
Tak, bardzo.
Czy Mikołaj widział cenę?
Nieważne to jest.
Put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and do.
It's too big.
forty-two you said?
Yes.
Yeah, it's forty-two.
Uh, yes.
I get you a smaller.
Mhm.
Emocje jak na grzybach, co?
Ciekawe, czy będzie czterdzieści jeden. Thank you, bye. Thank you. Przemysław, to jest miejsce, do którego powinienem mieć zakaz wstępu. Gdzie są nasze karty kredytowe, ja się pytam.
Tak jak nie lubisz chodzić po galeriach, tak z tej byś nie wychodził.
No, Przemysław, jak ja mogę tutaj e, chodzić, jak tu można jeździć? Zaraz wam, kochani, pokażę Meleksa, którym możemy jeździć i robić zakupy. Nie zdążyłem powiedzieć, a tutaj mamy Meleksa, do którego można wsiąść na zakupy.
O, widziałeś, Zarę tu mają?
Przemysław, my z takiego sklepu do Zary nagle.
No, co zrobić? No, trzeba...
<laughs> Jaki budżet, takie suweniry.
Tak, dokładnie. Mój budżet mieści się w Zarze.
A gdzie ona jest? O, tutaj.
Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. Feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me.
Wiesz co, Patryk? Zawsze chciałeś mieć Rolexa. To ja na twoim miejscu poczekałbym jeszcze. Ten jest ładny, no ale Rolex to jest klasyk, no.
No wiem, tylko wiesz co, jeżeli będę czekał tak kolejne pół roku, to za dwa lata to ja sobie mogę kupić trzy takie zegarki. Chodziło mi o to, żeby to był prezent na urodziny, żebym, wiesz, poczuł, że dzisiaj udało mi się go kupić, a tu byliśmy w dwóch sklepach i jest tylko jeden i to jest w ogóle chyba jakaś damska wersja, która mi się w ogóle nie podoba. No i jak zobaczyłem ten, ty pamiętasz, miałeś ten zegarek z opalizującym szkiełkiem. Kurczę, i strasznie mi się podobał, no. Nie wiem.
No, you can do it, baby. Dance them away. Now you know how it feels. Now you know you can do it, baby. Spin and let the music begin.
Thank you.
Thank you.
I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me.
Masz coś do powiedzenia o serwisie taksówek w Dubaju?
E, mam. Najważniejsza informacja jest taka, żeby brać taksówki oznakowane, a nie te limuzyny, gdzie mówią, że będzie najtaniej. Tutaj niestety jest zawsze najdrożej.
Tak, bo jest fixed price, fixed price, a później...
Tak.
I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my
Kochani, to znowu ja wynalazłem sobie restaurację, do której e, próbujemy się dostać od prawie godziny.
Patrz, mogliśmy zejść schodami, a my chodzimy po prostu labiryntem dla wózków.
Jeździmy po całej Palmie. Tak, to jest przejście dla służby, czyli tam, gdzie moja osoba idealnie się nadaje i odnajduje. Przemysław, gdzie teraz? Zobaczcie, kochani, jakie mamy fontanny tutaj cudowne. Tak jak wspominałem przed chwilą, niestety prezentu dla mnie nie znaleźliśmy, nie było. Chociaż ta torba, no nie mogę powiedzieć w sumie, że nie było, była, tylko była ponad e, dwa i pół tysiąca droższa aniżeli w Europie, więc no z racji tego, że budżet jest ograniczony, stwierdziliśmy, że no bez tej torby wytrzymam i kupimy ją w Europie. Prawda, Przemysław?
Oczywiście, że tak, zgadzam się, popieram, a nawet zaprzeczam.
Tak, Przemysław, Przemysław popiera, ponieważ to z twojego budżetu idzie.
Otóż to.
Dla mnie i tak największym prezentem i spełnieniem mojego marzenia jest to, że jesteśmy w Dubaju na moje urodziny, także czy jakieś rzeczy materialne kupię, zegarki, torby, paski, w ogóle mnie to nie jara, nie interesuje. To jest mój czas, mój dzień.
You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show
Przemysław, tylko nie oszczędzamy teraz. Ja wiem, że ja lubię sobie na jedzeniu przyoszczędzić. Co tam masz?
Właśnie chciałem powiedzieć, że w dziadowaniu, jeżeli chodzi o wybór menu, to ty jesteś najlepszy. Myślę, że pójdziemy w klasykę, czyli weźmiemy sobie pizzę i butelkę szampana. A więc, drogi Patryczku, w takim razie twoje zdrowie, żyj nam sto lat, pomyślności, abyś zawsze był taki szczęśliwy i uśmiechnięty, żebyś zawsze był taką marudą, jaką jesteś.
To mogę zagwarantować, że się nie zmieni nigdy. Z roku na rok jest e, chyba coraz gorzej.
Oj, zdecydowanie tak. Nie wiem, czy się cieszyć, czy się martwić. W każdym razie żyj nam sto lat, wszystkiego najlepszego. Bądź zdrów.
Dziękuję bardzo.
O,
Thank you. Thank you so much. Have a nice
ale miło, co?
Ja jestem po prostu w szoku. Ja chcę, Przemysław, tutaj zamieszkać. Zobacz, ile osób dzisiaj do mnie podeszło, że super wyglądam, że podobają się moje buty. Ja już jestem oczarowany, zwariowałem i zamawiajmy to jedzenie.
Widzisz, jak miło? Ja uważam, że po prostu Polska nie jest jeszcze na ciebie gotowa, bo tutaj wszyscy się tobą zachwycają. To jest, to jest miasto, w którym powinieneś żyć.
Ale ja nie wiem dlaczego. No ale powiedz, to jest normalne, żeby sześć osób podczas jednego dnia podeszło i tak mnie skomplementowało?
Widzisz, ja cię komplementuję na co dzień i tego nie doceniasz, także tutaj może w końcu uwierzysz w siebie.
Nie no, ja jestem naprawdę w szoku.
a Where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin, just spin for me. Won't you spin?
Panie, właśnie się udałem na krótki spacer po restauracji, aby znaleźć osobę, która pomoże mi w zorganizowaniu jakiegoś małego drobiazgu dla Patryka z życzeniami urodzinowymi. Może uda się załatwić kawałek tortu albo ciasta ze specjalną dedykacją. E, wiem, że Patryk bardzo lubi takie rzeczy, takie drobnostki. E, sam zawsze takie załatwia, więc chcę to też zrobić dla niego. Więc trzymajcie mocno kciuki, aby mi się udało. Także idę. No i udało się, więc e, zaraz będzie jakaś mała niespodzianka. Także zobaczymy.
Czy ty nagrywasz mnie?
Gdzie? Ja? W ogóle.
Przemysław, ja dzisiaj mam dzień bez paparazzi.
Ja jestem zawsze twoim paparazzi, nawet jak śpisz.
Oj Boże, ale cudownie.
To czuwam. Czyham.
Przemysław, mi brakuje po prostu słów na to, co się tutaj dzisiaj wyprawia.
Pięknie. Ale powiem ci, że fajną rzeczą jest to, że po tej wycieczce statkiem, to teraz się czuję, jakbyśmy byli na kolejnych wakacjach.
I ja tak samo, ja się czuję tak, jakbyśmy wczoraj przylecieli, dzisiaj rano, znaczy się, i tak nowe miejsce, zupełnie inne doznania, zupełnie inny klimat. Bardzo mi to pasuje.
Hmm. Jak się czuje nasza urodzinowa gwiazda?
No w takich warunkach atmosferycznych nie mogę się czuć byle jak, czuję się fantastycznie.
Właśnie chciałem powiedzieć, że tutaj pełen blasku, słoneczko prosto świeci ci na twoje lica.
Tak, na moją zapadniętą klatę ewentualnie.
Li...
Ale co fajne i co bardzo mnie zastanawia, dlaczego ci ludzie do mnie tutaj podchodzą. Przemysław, albo dlatego, że jestem chudy, zapadnięty blondyn, albo ja nie wiem.
No ale zobacz, weszliśmy tylko do samej restauracji, się pytali, czy mamy zwykłą rezerwację, czy dla influencerów, więc
Oj, tam nie pierdziel, ale chodzi mi o to, zobacz, dwa stoliki, jeden, kolejny i ta pani z tyłu, która siedziała, materiał, który uległ zniszczeniu.
przepadł znowu.
Są moje urodziny, nie denerwujemy się. To było coś niesamowitego.
No, naprawdę.
Z jakiej okazji ona do mnie podeszła, nie wiedząc, że mam urodziny, nie mam balonów, nie mam napisane, jak to się nazywa, że nie...
Drama Queen?
Nie, Przemysław, że i przed ślubem się jest. Co kobiety mają napisane?
Bride?
Tak. Nie jestem nikim takim, jestem tylko ja.
I tyle ludzi do mnie tu podchodzi?
Tylko ja, tylko Patryk Strzała, a jednak zobacz, gwiazda międzynarodowych formatów.
Zdrówko.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Patryk! Thank you.
Teraz zionę ogniem.
Jeszcze nie pokazuję ciasta, najpierw chciałem e, pokazać twoją reakcję.
Poczekaj, ja muszę sobie... Boże, co się dzieje? Boże, oby się spełniło. Ja jak zwykle Przemysława opierdzielam. Kochani, wybaczcie mój załamujący się głos, ale już dwie takie buteleczki poszły.
No cóż.
Przemysław, uciąłem ci głowę i popraw sobie włosy, bo będzie awantura wieczorem.
Tak?
Przemysław, dziękuję ci za cudowny dzień. Jeszcze sobie popraw. <laughs> Dziękuję.
Może będę, może będę trzymał taką. <laughs>
Dziękuję za cudowny dzień, za ten rok było naprawdę cudownie, a wam, kochani, jeszcze raz dziękuję za rok obecności na moim kanale. Ja nie wiem, co by się wydarzyło, gdyby nie wy. Ściskam was, dziękuję i uwielbiam jak zawsze. Przemysław, smacznego, podaję ci kawałek ze złotem. Kochani, i z tego miejsca chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za to, że byliście ze mną dzisiaj i przez ten cały rok. To była niesamowita przyjemność dla was nagrywać. Ja się z wami żegnam tym pięknym widokiem. Dziękuję wam za wszystko i widzimy się w kolejnych vlogach. Do zobaczenia, pa! I pamiętajcie, jeżeli lubicie mnie oglądać, serdecznie was zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału oraz tutaj zostawiam wam oznaczenie mojego profilu na Instagramie. To będzie dla mnie niesamowity prezent urodzinowy, jeżeli teraz wyjdziecie stąd i klikniecie subskrypcję i obserwację na moim Instagramie. Buziaki!
Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin, yeah, spin for me. Won't you? I know it's hard for you to give it a try, but you are not alone. I'm here with you. I think you owe it to this beautiful night to lose all your control. Do it for you. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed.